Zalew w Ostrowach w niedzielny poranek. W niedzielny, słoneczny. Gdzie jest to słońce? A tam. Słoneczny poranek. Fajny zalew, ale w tym roku beznadziejnie wyglądający, bo coś tu kwitnie. I woda wygląda jak po wycieku z tankowca. Chyba wodorosty. Mam nadzieję, że to wodorosty, że to nie jakieś odpady. A może z pól. Może faktycznie, może coś kwitło i pyłki jakieś to są. Ale ogólnie miejsce fajne. Nawet nie wiem, co to jest, pelikan czy piorun wie, jakiś ptak, którym można popłynąć. Żaglówką zresztą też. W każdym razie dzisiaj <laughs> nawet nie ma wiatru. A to jest dziwne i podejrzane. Jak nie ma wiatru, jest słońce, to znaczy, że będzie pewnie burza. Mam nadzieję, że nie. Ale w tym kraju piorun wie, co się stanie. Także fajnie jest.